Jak się zachować, gdy widzimy wypadek? Jak wykonać sztuczne oddychanie? Tego między innymi mogli się dowiedzieć uczniowie popularnego Energetyka w trakcie szkolenia, jakie przeprowadziło Stowarzyszenie Sztab Ratownictwa. Zajęcia prócz części teoretycznej miały także część praktyczną.
Realizujemy program ABC pierwszej pomocy skierowany do uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Dzisiaj jesteśmy w zespole szkół ponadgimnazjalnych numer 3. To zadanie realizujemy w ramach otrzymanych środków finansowych od powiatu bełchatowskiego. Krótkie przypomnienie zasad udzielania pierwszej pomocy w nagłych stanach zagrożenia życia. Krótka prezentacja związana z wypadkowością na drogach całej Polski i naszego powiatu bełchatowskiego. Również młodzieży dzisiaj proponujemy zapisanie skrótu ICE w swoich telefonach komórkowych, wypełnienie karty celem szybszego dotarcia do ich osób najbliższych i poinformowania w razie nagłego zachorowania bądź nagłego stanu zagrożenia życia w wypadku.
Młodzież uczyła się udzielania pierwszej pomocy, układania w pozycji bezpiecznej osób rannych, a także mieli okazję wypróbować, jak działają alkogogle. Czy takie prelekcje są im potrzebne?
Po takich wykładach wiadomo teraz, jak się zachować, tak? Więc pomagają takie prelekcje w takim prawidłowym zachowaniu się.
Pewnie by był duży stres i przerażenie, ale myślę, że zareagowalibyśmy bardzo dobrze.
Jesteśmy na profilu policyjnym, więc na pewno nam to w przyszłości w czymś pomoże.
Organizatorzy szkolenia głęboko wierzą, że ich działania przyczynią się do ciągłego podnoszenia stanu wiedzy i umiejętności młodzieży z zakresu pierwszej pomocy.